W tym roku program Tarcza obchodzi swój okrągły jubileusz. To już ponad 10 lat, odkąd rozpoczęto w Jaworznie działania mające na celu poprawę poczucia bezpieczeństwa wśród mieszkańców naszego miasta. Program Tarcza ma na celu ograniczenie wybryków chuligańskich oraz dewastacji i kradzieży mienia komunalnego i spółdzielczego. Dziesięciolecie programu to doskonała okazja do podsumowania efektów jego funkcjonowania. W czwartek 17 września na hali widowiskowo-sportowej MCKiS odbyła się konferencja pod tytułem Budowanie lokalnego systemu bezpieczeństwa na przykładzie 10 lat funkcjonowania programu Tarcza w Jaworznie.
Dokładnie 10 lat temu rozpoczęliśmy wspaniałą inicjatywę wspólnie z Urzędem Miejskim w Jaworznie. Powstał program prewencyjny o nazwie Tarcza. Już w pierwszych dniach funkcjonowania tego programu, program ten idealnie wpisywał się w nasze działania, działania policji, działania straży miejskiej, wszystkich służb, które odpowiadają za bezpieczeństwo w naszym mieście. Wiele mamy sygnałów od naszych mieszkańców, że w danej dzielnicy coś się złego dzieje. Dzwonią do nas, oczywiście mogą pozostać anonimowi, to należy uszanować zgodnie z przepisami, jakie na tą chwilę w Polsce funkcjonują. Osoba może pozostać anonimowa. Chylimy czoła, że współpracują z nami w tym dobrym wymiarze, bo ci mieszkańcy są naszymi oczami i uszami.
10 lat to kawał czasu. Postanowiliśmy dowiedzieć się, jakie były początki programu i co przez te lata udało się w mieście wdrożyć.
Program Tarcza to połowa 2005 roku, kiedy zauważono znaczny problem związany z dewastacją i niszczeniem mienia komunalnego, przystanków, kradzieży studzienek kanalizacyjnych, a także niszczenia mienia mieszkańców osiedli mieszkaniowych. Wtedy pojawił się pomysł, by stworzyć program, który będzie przeciwdziałał tym zdarzeniom.
Przez te 10 lat udało nam się zrealizować wiele założeń, które sobie przyjęliśmy. Głównym założeniem tego programu, przypomnę, to była zasada zero tolerancji i tą zasadę bezwzględnie przez te 10 lat realizowaliśmy. Podstawowym jednak założeniem było włączenie mieszkańców w ten program i tutaj też nam się to udało. Prawie 2,5 tysiąca zgłoszeń średnio rocznie w ramach tego programu przez te 10 lat. To dowodzi, że mieszkańcy również Przyjęli ten program i pozytywnie go ocenili. Kiedy zaczynaliśmy program Tarcza, badania opinii publicznej pokazywały, że mieszkańcy nie czują się bezpiecznie w naszym mieście. 60% mieszkańców deklarowało poczucie pewnego zagrożenia różnego rodzaju. Dzisiaj, kiedy robimy badania, a robimy regularnie badania przez profesjonalne firmy, badania opinii publicznej, te proporcje zupełnie się obróciły. Ostatnie badania z 2014 roku pokazują, że 70% mieszkańców czuje się bezpiecznie w naszym mieście i zdecydowana większość z tych osób potwierdza, że ten program lub poszczególne jego działania miały ogromny wpływ na to, że to bezpieczeństwo w naszym mieście jest dobre.
To już 10 lat, od kiedy ruszył program Tarcza. W Jaworznie jest naprawdę bezpiecznie, co mogą potwierdzić statystyki. Tarcza skupia się na eliminowaniu różnych niebezpiecznych zdarzeń na wielu płaszczyznach.
Program Tarcza to średnio około 180 kontroli punktów skupu złomu w ciągu roku i 170 kontroli ogrodów działkowych. To także duża liczba interwencji w stosunku do osób nietrzeźwych, bo średnio rocznie podejmujemy takich interwencji ponad 1000. Mieszkańcy Jaworzna bardzo dobrze wpisali się w program Tarcza. Cieszy się on dużym zainteresowaniem. Mieszkańcy Jaworzna bardzo często dzwonią.
Ten program również to wiele towarzyszących przedsięwzięć, bo przy okazji tego głównego programu realizowaliśmy programy skierowane do osób starszych, do kobiet. Były to programy do zwalczania kieszonkowców, ale również ostatni program, jeśli chodzi o znakowanie rowerów. Niektóre programy są realizowane długofalowo, jak na przykład program Wyspy Pomocy, który jest skierowany do najmłodszych. Te wszystkie programy powodują, że również poza granicami naszego miasta ten program jest rozpoznawalny, zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o nasz monitoring wjazdu, bo ten monitoring to jest coś unikalnego, jeśli chodzi nie tylko o skalę tej województwa, ale o skalę kraju. Program Tarcza stwarza kompleksowe możliwości do reagowania w sytuacjach zagrożenia. Podstawą funkcjonowania programu to jest oczywiście zaangażowanie mieszkańców, dlatego też zachęcam do tego, aby w dalszym ciągu nasi mieszkańcy, jeżeli widzą, że coś dzieje się w okolicach ich miejsca na przykład zamieszkania, zdecydowanie reagowali. Między innymi wykręcając na przykład numer telefonu, który jest związany z programem Tarcza.
A więc przypomnijmy wszystkim mieszkańcom: nie bądź obojętny wobec chuligaństwa i wandalizmu. Reaguj i dzwoń pod numer alarmowy 986 lub 997.